Cześć, cześć, piątego października. Słoneczko świeci, na dużym plusie temperatura, ale chyba już nadszedł czas, żeby wykopać banany. Nadszedł czas, dlatego że ja nie będę miał później czasu i lepiej ten czas wykorzystać w taki ciepły dzień niż później po, e, po jakimś mocnym spadku temperatur. Mieliśmy w ostatnich dniach też przymrozki, e, takie niewielkie, ale były i cóż, no nie przemarzły banany jeszcze. Troszeczkę już też są potargane, troszeczkę poniszczone, no bo jednak e, są od kwietnia w gruncie, tak, do listopada to troszeczkę jest. W każdym razie e, wykopki, wykopki robimy też osiemnaście dni później niż rok temu. Także tutaj czas nam się troszeczkę wydłużył. I co? Będziemy działać. Będziemy działać w taki sposób, że Basjo, cała ta karpa, kępa zostaje. E, wszystkie inne, jak się uda, to już dzisiaj wylądują w donicach. Oczywiście będą stały jeszcze na zewnątrz, e, w pogotowiu, żeby móc je schować. Ale tak jak powiedziałem, nie będziemy mieli stresa, że coś się dzieje niespodziewanego i na ostatnią chwilę, żeby później brać się za szpadelek i działać. Także, no cóż, zaczynamy pierwsze cięcie. Pierwsze tegoroczne cięcie. A, samurajskie ostrze to to nie jest, ale da radę. Największy kabanek już ma obcięte liście, także zostało z niego takie malutkie chucherko wody. Niesamowita ilość. E, liście już leżą, będą gołąbki. Tam. <laughs> Tutaj mamy w porównaniu do istoty ludzkiej. <laughs> Piękne. E, myślę, że te liście co najmniej dwa i pół metra mają. Także jest obficie. Obficie w wodę w tych bananach i w liście. Bardzo zdrowe, mocne. Nic, lecimy dalej z robotą.
W tle słychać piłę motorową, <laughs> ale my posługiwaliśmy się naszą maczetą. Nie, nie. Już mamy wszystko ścięte. Także niezła styrta z tego wyszła. No, a tak wyglądają teraz nasze łysolki, które za chwilę będziemy pakować do donicy. Słońce mi tutaj troszeczkę kontrę robi, ale okej, o. No i tak, tak nasze bananki wyglądają, maurlaski i wszystkie inne. Tutaj takie karpy, to kępy będziemy razem trzymać. Jakieś pojedyncze sztuki. Dużo kompostu, dużo kompostu z tego wyszło. Wyjdzie z tych liści. Także powoli kończymy sezon egzotyków. Widzicie, jeszcze, jeszcze została gunerka manikata w gruncie. Eee, I w zasadzie co? A i tam Musa Basjo. Reszta zostaje. Powoli zaczniemy budować jakieś konstrukcje, przygotowywać materiał. Na, na pewno w pierwszej kolejności do zabezpieczenia pójdą w Waszyngtonie i daktylowiec. Cała reszta będzie czekała na jakieś bardziej ekstremalne warunki pogodowe. A, i cykasy, i cykasy jeszcze pójdą. Dobra, lecimy dalej. A z takich, z takich ciekawostek jeszcze <laughs> to kana zakwitła w listopadzie. Wszystko jest możliwe, wszystko się zmienia. Przyroda nam funduje dużo niespodzianek. Nawet pomidory jeszcze mamy. Koktajlówki pomiędzy palmami się wisiały i są do zebrania. Życie jest pełne niespodzianek. Na naszego największego maurele, maurelasa mamy donicę. Akurat taką mieliśmy sto trzydzieści litrów. Myślę, że na niego jeszcze w tym roku na luzie wystarczy, bo co rok jest coraz większa. Ziemia uniwersalna, kwiatowa, P H neutralne. Nie będziemy robić reklamy, ale jest taka fajna ziemia. O, w takim lekko różowym opakowaniu jest też taka, taka zwyczajna. I z reguły zawsze tę ziemię stosujemy do, do naszych nasadzeń. Także lecimy dalej z, ze szpadlem.
Pierwsze koty za płoty. <laughs> Korzenie zdrowe, grubaśne, jak dredy wygląda. Basjo, nie Basjo, tylko Maureli z dredami. Były bardzo głęboko, wiadomo, nieuniknionym jest przy wykopywaniu e, nacięcie korzeni, ale zregeneruje się, będzie miał na to kilka miesięcy. Także my tymczasem będziemy walczyć z włożeniem e, go do donicy. Tak jak wspominałem, na takiego habazia już sto trzydzieści litrów, żeby dobrze przezimował, będzie ok. Ok, jesteśmy na etapie wrzucania do donicy. E, <laughs> przygotowanie do, do wrzucenia do donicy. Na takie ka-, kabany bardzo dobrze jest zastosować jakieś pasy, e, tak żeby sobie przeciwwagę zrobić, czyli łapiemy w najcięższym, najcięższym miejscu i gdzieś dalej dla, dla przeciwwagi, po czym wiadomo, wrzucamy go do donicy. E, o wiele sprawniej jest, robiąc to w dwie osoby. O kurde, znowu się, się reklama nam tutaj ziemi e, umiejscowi. A właśnie, może dobrze by było, <laughs> w końcu używamy e, do palm, do, do, do bananów i w ogóle polecamy gdzieś tam e, różnego rodzaju ziemię i środki. Także myślę, że dobrym pomysłem by było przy takich filmach, jakby producenci takiej ziemi się zgłosili i w ramach reklamy pomogli przy produkcji takich filmów. Czyli zwyczajnie jako <laughs> produkt sponsorowany. Okej, pasja pasją, ale troszeczkę e, nic za darmo, tak? Nic za darmo. <laughs> Można by było rzec. Dobra, wracając do sedna. No, taka gadka mi naszła na język. Myślę, że słusznie. E, cóż, musimy to zrobić tak na wyrywki i już następną scenkę pokażemy, jak umieścimy go w donicy. Dobra, mamy to, <laughs> mamy to, mamy go, mamy go w donicy, poszło sprawnie. E, teraz przysypujemy ziemią, tak żeby przykryć korzenie. Oczywiście woda została wylana z niego, bo miał bardzo dużo w cholewkach. Obsypujemy ziemią i kontynuujemy wykopki z następnymi. Postaram się dograć tak, żeby e, zaprezentować Wam wykopane już wszystkie, e, wszystkie banany. Troszeczkę dyszę, bo trzeba się było z nim poużerać. A nagrywamy krok po kroku.
I to niestety ja <laughs> tutaj jestem tym, który najbardziej musi z nimi walczyć. Także sami widzicie, tyle miesięcy fajnego klimatu na ogrodzie, później piętnaście minutek mamy takiego luja w donicy. Garażujemy w chłodnym pomieszczeniu, w garażerii. Jak ktoś ma, jak ktoś nie ma, to inny, inne pomieszczenie gospodarcze. Grunt, żeby było chłodno. Nie musi być słonecznie. U nas w garażu akurat jest ciemno. Temperatura się utrzymuje maksymalnie do czternastu stopni. I w takich temperaturach zimują. Także widzicie, jakie to jest proste. Czyli zakup ziemi, jakaś donica można zrobić samemu. My akurat mamy swoje takie donice. A tutaj jest bananowiec, który był wykopywany na potrzeby programu. Ale o tym to będzie kiedy indziej. Niebawem też będzie kolejna emisja tych programów. I co? Właśnie, i co dalej? Dalej się bierzemy za kolejne dziury. Później troszeczkę uporządkujemy ogródek. Ogród. I będziemy je e, zostawiać. Na razie jeszcze na zewnątrz. Nie będziemy ich jeszcze chować, bo tak jak wspominałem, no temperatury zdarzają się wieczorne przymrozki, ale wykopaliśmy je, wykopujemy je nie dlatego, że pojawiły się te przymrozki. One nie są w stanie im jeszcze zaszkodzić, tylko dlatego, żeby nie robić tego później na ostatnią chwilę. Zresztą widzicie pewnie na niejednych filmach innych e, sympatyków, innych banan-, bananiarzy, że też już są po wykopkach. Ewentualnie w ziemi zostają Musa Basjo, co niektórzy w ogóle zabezpieczają je, przykrywają, ale to wszystko zależy od regionu y, Polski, w którym mieszkają. U nas jest jeden z najcieplejszych regionów. Województwo lubuskie, zachodnia, bardzo mocno zachodnia strona. Kolejnym takim miejscem jest Dolny Śląsk e, i, i Pomorze, okolice Szczecina, chociażby tam też jest bardzo, bardzo ciepło. Bardzo fajna strefa do uprawy roślin egzotycznych. Dobra, dogramy coś jeszcze za chwilę parę. Mamy następnego. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba z osiem. Grunt, że jest, jest kolejny, który zaraz wyląduje w donicy. Kierowniczka nadzoruje. Liście leżą się, jeszcze wygrzewają w listopadowym słońcu. Kopiemy dalej. I następny do kolejnej zimowej kolekcji.
Maluszki poszły w międzyczasie. A teraz e, następna, następna seria. Taka mała kępka. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery odrosty. Nie będziemy ich dzielić. Wrzucamy wszystko w jedną donicę. I za nami co, co jeszcze? Co, co korzeń? Gdzie korzeń?
A tutaj albo nowy, nowy rośnie.
Odrost, no, kolejny odrost. No, życie pełne niespodzianek. Następny do zimowej kolekcji już gotowy. I w przeciwieństwie do innych tutaj widzę, że miał troszeczkę podjedzone korzenie. Tu jakieś młode korzonki, coś tam dopiero też chyba niedawno musiały się regenerować. No ale troszeczkę obżarty. Podejrzewam, że jakaś nornica albo inny karczownik, których mieliśmy dwa lata temu. Tutaj kilka zrobił tych szkód. Pozostałe są w świetnej kondycji. Tutaj też takie maluszki. Z tej jednej kępy nam się rozdzielił jeden sztukas. Nic, posadzimy go osobno. Kopiemy dalej. Następna kępka wyjeżdża. Ma kilka odrostów. Tamta miała e, z bezmatecznika, jak się okazało, osiem odrostów, bo jeszcze kły były. Tutaj mamy też dwa kły pod ziemią. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem i główny niby pień. Zostały ostatnie sztuki. Miejsce po wykopaliskach. Zostało tylko to uporządkować, uprzątnąć. Część liści wrzucimy do dołów, przysypiemy, żeby się skompostowały na przyszły rok. E, dosyć sprawnie nam to poszło. Także widzicie, pasja połączona z, z aktywnością, z ruchem <laughs> w listopadowe popołudnie bardzo dobrze robi. W następnym etapie będziemy chować juki też do hali, ale o bananach. Wyszło nam tutaj kilka małych odrostów, e, sztuk, kilka jakichś takich, które były późno posadzone, ale dosyć fajnie się rozwinęły, jak te małe maureli. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wygląda to w ten sposób.
Teraz troszeczkę postoją sobie jeszcze. Um, podleję je na pewno, bo nie zapowiadają teraz przymrozku. E, I co? Co dalej? Dalej będzie Dalej będzie trzymanie ich jeszcze na zewnątrz. Się zamyśliłem, bo mnie tutaj ktoś z tyłu woła. E, I to by było na tyle, tak? Oczywiście będą spryskane środkami jakimiś grzybobójczymi i na różnego rodzaju zarazę. I będą czekały do wiosny. To by było na tyle. Dzięki, do następnego. Hejka.